Cześć! Oto najnowszy Volkswagen Tayron. Czy ja Wam go już czasem nie pokazywałem? Tak, pokazywałem, ale wtedy to była statyczna prezentacja, a dzisiaj mam okazję się tym samochodem przejechać. Więc jeśli interesuje Was ogólnie, jaki Tayron jest, to zapraszam Was do tamtego obszernego materiału. Link znajdziecie w opisie pod tym filmem. Dzisiaj tylko krótkie przypomnienie i od razu wskakujemy za kierownicę. Zapraszam. Aha, i dzisiaj będą też ceny. Tayron, Tayron, Tayron. Skąd on się w ogóle wziął? A mianowicie stąd, że nikt nie pamiętał o Tiguanie Allspace'ie, więc Volkswagen stwierdził, że musimy wprowadzić jakiś model, o którym ludzie będą pamiętali. No i tak, nazwa Tayron dla Volkswagena nie jest nowa, ona jest nowa dla nas. Natomiast teraz, cześć Muszko, Volkswagen stwierdził, że zastąpi Tiguana Allspace'a, żeby po prostu ludzie o nim wiedzieli i przez co też wypełni lukę pomiędzy Tiguanem, wow, a Touaregiem. Bo to auto, choć wygląda jak Tiguan, to jest od niego o 25 cm dłuższe i ma większy rozstaw o 11 cm, co pozwala na zabranie na pokład aż 7 osób. Tayrona od Tiguana wyróżnia większy zderzak, ale ciekawostka jest taka, że ten panel, który tutaj chodzi nad reflektor, jest taki śmieszny, bo można z niego pomachać i w ogóle on się cały rusza. I to dziwne <laughs> rozwiązanie i wygląda jak niedopracowanie. I na statycznej prezentacji Tayrona myślałem, że to jest po prostu uchwyt egzemplarza przedprodukcyjnego, ale nie, Volkswagen zastosował tutaj uchwyty chyba wyciągnięte żywcem z czołgu. To jest ogromne. I to znowu kwestia tego wielkiego zderzaka, bo on powoduje, że zaczepy do maski są bardzo nisko i muszą być zastosowane te gigantyczne tutaj ucha.
Reszta to projekt prawie taki sam jak w mniejszym bracie, poza listwą biegnącą przez całą długość samochodu, która ma odzwierciedlać kij hokejowy. Zapytacie dlaczego? Nie mam zielonego pojęcia. Projektant tak to sobie wymyślił i teraz już tego nie odzobaczymy. Natomiast we wnętrzu to nadal projekt Tiguana, który został rozszerzony o takie detale jak chociażby elementy z prawdziwego drewna. Natomiast bagażnik już od Tiguana się różni i jest oczywiście większy. Może mieć pojemność bez składania drugiego rzędu nawet 885 litrów, jeśli nie weźmiecie wersji siedmioosobowej. W przypadku, kiedy zdecydujecie się na trzeci rząd, wartość maleje do 850 litrów. No to myślę, że krótkie przypomnienie za nami. Możemy ruszać w drogę.
Tayron ma jedną z szerszych ofert silnikowych, jeśli chodzi o tego typu nadwozie, bo macie tutaj tak naprawdę każdą jednostkę napędową poza zwykłą hybrydą. Jest miękka hybryda, jest czysta benzyna, jest diesel i jest hybryda typu plug-in i to większość z tych jednostek ma jeszcze różne warianty, ale już Wam mówię, jak to wygląda dokładnie. Podstawą jest miękka hybryda 1.5 ETSI, tam jest 150 koni mechanicznych i napęd na jedną oś. 2.0 TSI ma już 204 konie mechaniczne i w standardzie napęd 4Motion lub 2.0 TSI o mocy większej, czyli 265 koni mechanicznych. Później są diesle dwulitrowe o mocy 150 lub 193 koni mechanicznych i diesel tylko ten mocniejszy ma napęd na wszystkie koła. I topowy jest wariant PHEV, czyli hybryda typu plug-in. Tam jest albo 204 konie mechaniczne, albo 272 konie mechaniczne. I to jest ta hybryda plug-in z większą baterią niż w Passacie czy Tiguanie, bo tutaj średni zasięg WLTP ma przekraczać 120 km. Natomiast niestety problem jest taki, że hybryda typu plug-in kompletnie nie ma napędu na wszystkie koła. W związku z czym wydaje mi się, że przy zwiększonej masie to będzie problem trochę Terramara, czyli auto będzie traciło przyczepność osi napędzającej i komfort podróżowania niestety nie będzie idealny. Ja mam dzisiaj diesla, tego mocniejszego, 193 konie mechaniczne i powiem Wam szczerze, że to jest bardzo fajna jednostka do tego samochodu. Po pierwsze, macie napęd na wszystkie koła, po drugie jest całkiem oszczędna, bo na trasie potrafiliśmy tym samochodem zejść w okolice 5, niecałych 6 litrów, więc to jest niezły wynik jak na takie gabaryty. A przy tym kultura pracy jest ok. No to jest TDI, jakby wszyscy znamy. Nie jest to może zbyt cichy silnik, więc kiedy wciśniecie mocno pedał gazu, to usłyszycie ten klekot spod maski. Nawet jak zostawicie odpalony samochód na postoju, to też będziecie ten klekot słyszeli. Dwulitrowa jednostka również tutaj jest i postaram się za chwilę do niej przesiąść. Natomiast jeśli chodzi o ten wariant diesla, to tak jak mówię, bardzo przyjemny, ekologiczny samochód. Warto wspomnieć również o zawieszeniu. Zawieszenie jest typowo Volkswagenowe, czyli jest komfortowe do momentu, kiedy nie najedziecie na poprzeczne nierówności, coś, co jest głęboką studzienką, czy różnego tego typu nieprzyjemności na asfalcie, to wtedy poczujecie delikatne dobijanie i twardość, sztywność tego zawieszenia. Typowy Volkswagen. I tak naprawdę bałem się trochę o to, że biorąc pod uwagę, że oczywiście mamy tutaj platformę EQB Evo, czyli ta sama platforma, która jest w nowym Tiguanie czy w nowym Passacie, ale mamy tutaj większy o 11 cm rozstaw osi, samochód dłuższy o 25 cm, no to może się wydawać, że podróżowanie nim będzie nieco bardziej ociężałe, nieco bardziej trudne, bo auto jest przecież większe. A wbrew pozorom Tayron bardzo fajnie maskuje te swoje większe wymiary i całkiem nieźle się nim podróżuje, nie sprawia wrażenia długiego. Sprawia natomiast wrażenie większego, bo mamy maskę nieco bardziej wypłaszczoną niż w Tiguanie, w związku z czym jak siedzicie za kierownicą, to widzicie całą maskę, a to zawsze sprawia wrażenie, że macie do czynienia z masywnym, dużym samochodem. Więc on się wydaje szeroki, ale wcale nie wydaje się długi. Taka jest perspektywa zza kierownicy. No i udało się przesiąść do wariantu benzynowego. To jest ta słabsza opcja, 204 konie mechaniczne i od razu Wam powiem jedno. Na pewno w tym samochodzie jest nieco ciszej, aczkolwiek nie bardzo cicho. O, może w ten sposób. Jasne, nie ma tego charakterystycznego klekotu, ale to też nie jest tak, że nie słychać tego silnika benzynowego, natomiast jest ciszej niż w dieslu. To, co jest moim zdaniem bardziej istotne, to to, że ta najsłabsza opcja benzynowa i tak jest mocniejsza od najmocniejszej wersji diesla, w związku z czym, okej, to nie jest jakaś piorunująca różnica, bo mówimy tutaj o raptem 13 koniach, aczkolwiek jest ten samochód dużo żwawszy i to naprawdę czuć. Oczywiście trzeba poczekać na reakcję skrzyni biegów, jeśli będziecie chcieli zrobić kickdown, tak jak ja teraz. Natomiast sama kultura pracy jest dużo żwawsza. Ten silnik jest dużo chętniejszy do przyspieszania, dużo szybciej reaguje, dużo płynniej to robi i moim zdaniem jest to nieco lepszy wybór. Oczywiście tylko wtedy, kiedy nie będziecie pokonywać jakichś dłuższych tras, bo na dłuższe trasy wiadomo lepszy jest diesel. Tutaj po przejechaniu 184 km 8,3 litra. W związku z czym no jest to wyższy wynik, więc trzeba to brać pod uwagę. Natomiast moim zdaniem kultura pracy jest dużo fajniejsza, dużo łatwiej i przyjemniej jeździ się tym samochodem i ten silnik też sprawia, że macie wrażenie, że to auto jest po prostu dużo lżejsze, że chętniej przyspiesza, że jest łatwiejsze w prowadzeniu, bardziej takie zwarte i macie dużą, lepszą interakcję z tym samochodem. No i co najważniejsze, jakby tutaj nawet w tej słabszej wersji od razu macie napęd 4Motion, więc to jest duży plus, a benzyna jest od diesla tańsza. Więc gdy już mówimy o cenie, to warto przejść do cennika Tayrona.
Tayron startuje od 180 290 zł i zaczyna się od wersji Life. Natomiast za 226 290 zł możecie otrzymać topową wersję R-Line Plus, która pod maską będzie miała 2-litrowe TSI o mocy 204 koni mechanicznych i napęd na wszystkie koła. To wydaje się całkiem niezłą, choć nadal nie tanią propozycją.
Na dziś to koniec mojej przygody z Tayronem. Dajcie znać, co sądzicie o tym modelu. Natomiast już teraz zdradzę Wam tak po cichutku, tylko nikomu nie mówcie, Że na naszym kanale za niedługo pojawi się również porównanie z tym samochodem w jednej z roli głównych. I powiem Wam, że to porównanie nie będzie oczywiste. Czekajcie z niecierpliwością. Ja Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się podobał, był dla Was przydatny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych testach. Cześć!